Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj będzie film odnośnie przycinania hortensji na pniu. Tutaj mam hortensję z zeszłego roku, które udało mi się ukorzenić. Jest to mniej więcej jakieś piętnaście osiemnaście sztuk. Część miałam przycięte wcześniej, część nie. Tutaj widzicie, że na każdym patyczku czy to gałązce mamy mniej więcej trzy cztery oczka. Kwiaty sobie przycięłam wcześniej na jesień, żeby ten system korzeniowy wzmocnić. I tak mniej więcej właśnie przycinam sobie zeszłoroczne pędy i zostawiam tak mniej więcej dwa, trzy oczka, w zależności jaką mam tutaj gałązkę. Oczywiście hortensje kwitną na pędach jednorocznych, więc cięcie nie zaszkodzi. Jeżeli mamy suche gałązki, należy je usunąć, by roślina się zagęściła. No i tutaj przy odpowiednim właśnie cięciu hortensja na pniu co roku będzie obficie kwitła i możemy utrzymać estetyczny wygląd. No i tak mniej więcej wygląda właśnie po przycięciu. Zostawiałam dwa oczka. Tutaj też mam następną, następną hortensję i tutaj już ma więcej tych oczek, ale też zostawię dwa. Tutaj widzicie, ta główna gałązka jest sucha, więc też będę musiała ją skrócić od góry.